Witam Cię serdecznie. Małgorzata Koczorowska z tej strony. Dzisiaj siedemnasty dzień wyzwania Serwak. Um, dzisiaj dalszy ciąg zmian. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Tobie troszeczkę o sobie, o, o mojej przygodzie z internetem i z laptopem. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że komputer nigdy nie był moją dobrą stroną, a wprost przeciwnie, ja się po prostu tego bałam. Jeszcze parę lat temu no, nie potrafiłam wysłać maila. Komputera używałam tylko na potrzeby Facebooka, na potrzeby jakichś zakupów przez portal i w zasadzie to wszystko. Od jakiegoś czasu e, współpracuję e, z niesamowitą firmą. E, To jest firma, która pomaga e, i wspiera osoby, które chcą zaistnieć w internecie, ale nie wiedzą kompletnie nic. Nawet dla takich osób, które nie potrafią wysłać maila, nie potrafią obsługiwać komputera. Pamiętam ten dzień, kiedy pierwszy raz weszłam właśnie na taki link, ale co jeszcze najważniejsze, o, wspomnę jeszcze o tym. Pewna osoba przesłała mi link do darmowego webinaru, czyli takiego spotkania online. Ja to zignorowałam i pomyślałam sobie, co to znowu jakieś tam linki, dobra, nara. I w zasadzie trwało to dwa miesiące. Dwa miesiące ja miałam na moim Skype'ie tego linka, ale nigdy do niego nie zajrzałam. No teraz wiem dlaczego, po prostu to nie był odpowiedni moment dla mnie. Po dwóch miesiącach coś mi powiedziało, żebym nagle zajrzała tam do tej wiadomości. Zajrzałam do tej wiadomości, przeczytałam, weszłam na środowy, na środowe spotkanie i po prostu y, ja wiedziałam po pierwszym spotkaniu, że ja chcę tam być, że ja chcę dołączyć do tego projektu i ja chcę uczyć się od najlepszych.
Em, Jak widzisz, e, no nieraz nie jest e, to dobry moment w naszym życiu na zmiany. Po prostu jeżeli e, uczeń jest gotowy, to i nauczyciel sam przyjdzie. Ja po prostu w tamtym momencie nie byłam na to gotowa i absolutnie o tym nie myślałam. E, Serwak uświadomił mi, że ograniczenia istnieją tylko i wyłącznie w naszej głowie. Ym, Ja jeszcze z dwa lata temu nie pomyślałabym, że będę po prostu zarabiać w internecie, że będę ym, tworzyć strony przechwytujące, że będę pisać listy mailingowe do potencjalnych partnerów, że będę prowadzić swojego bloga, że w ogóle będę, że będę w ogóle w internecie, że będę y, obsługiwać komputer, że będę nagrywać filmy. To ja o tym po prostu kompletnie nie myślałam. To było dla mnie tak dalekie i tak, y, tak kompletnie po prostu oderwane od rzeczywistości. Y, ja po prostu myślałam, że to nie jest dla mnie. No tak, no bo ograniczałam swój mózg. Jeżeli myślisz, że nie jest dla ciebie i że da, nie dasz sobie rady, no to nie dasz sobie rady. I niesamowite rzeczy się wydarzyły, ponieważ no ja teraz bloguję, czyli mam swojego bloga, piszę tam artykuły, wstawiam tam moje filmy. Każdy może go odwiedzić. w w w kropka małgorzata koczorowska kropka p l. Zapraszam Cię serdecznie. Poza tym zaczęłam obracać się w kręgu ludzi, którzy odnieśli już sukcesy. I to są ludzie tak niesamowici, że um, ja się nigdy nie spotkałam jeszcze z takim, um, z takim poświęceniem, z, tako, z takim zaangażowaniem. To są obcy dla mnie ludzie, którzy pomagają mi bezinteresownie. Po prostu. Gratis, za free. Um, I chciałabym tutaj wszystkim podziękować, którzy przyczynili się no, do tego, że jestem tutaj i że mogę uczyć się od najlepszych. Jeżeli y, ty chciałbyś zmienić coś w swoim życiu, chciałbyś, chciałbyś robić rzeczy, których dotąd nigdy nie robiłeś i rzeczy, których dotąd zawsze się bałeś robić, To polecam Tobie Servaq, bo to jest projekt, który wspiera ludzi i pokazuje, jaką drogą yy, masz iść, aby odnieść sukces. Oni już to zrobili. Oni już odnieśli sukces. Yy, dlatego yy, pokazują Tobie, jak Ty możesz znaleźć pomysł sam na siebie. Nawet jeżeli nie masz produktu, nawet jeżeli nie masz usługi, oni podpowiedzą Tobie, jak możesz osiągnąć sukces. Oni podpowiedzą Tobie, jak możesz um, znaleźć sposób na siebie. To jest niesamowite. Dziękuję Ci serdecznie i zapraszam na jutrzejszy odcinek.